Motor Lublin. Duma Koziego Grodu. Klub, którego historia pisała się w trudzie i walce.
Trochę za długo to wszystko trwało, jest Jacques Ndiaye, przerzucił sobie rywala na drugą nogę! Jacques Ndiaye, to jest gol, gol, gol!
Kibice, których charakteru nie da się złamać. Nigdy. Nasze barwy i nasza historia. Z dumą reprezentujemy Motor i piszemy nową, piękną historię. 75 lat Dumy Koziego Grodu. Żyj nam wiecznie, Motorku. Bądź zawsze dumny i wielki. Niech ta historia trwa w nieskończoność.